Dobra, siemanko, witamy <laughs> już w trzecim filmie dzisiaj. Znaczy no, dzisiaj na tym kanale. No, tak, dzisiaj bez montażu będzie. Nawet się no, tego montażu się dopiero uczę, ale po prostu nie mam czasu, żeby jakoś tam się pobawić się z tym montażem. To po prostu nagram to, co mówię i już po prostu. Tak, no to pierwszą rzecz, to ogólnie tak, no to zróbmy szybkie podsumowanie. W tym tygodniu właśnie waga leciała tak, to właśnie widać na ekranie. No ogólnie jest tam no, się trochę podwyższyła, czy w porównaniu do zeszłego tygodnia. Z czego to może wynikać? Nie wiem. Trochę. Wydaje mi się, że jem plus minus tyle samo kalorii wciąż. Nawet jeśli no, może ten głód zaczął mi bardziej skwierać i jak już bardziej tam chowałem te kalorie, przestałem jakoś je liczyć. Najbardziej biorę pod uwagę, że po prostu trochę, że gumy zacząłem żuć, to może przez to się trochę podwyższyło i po prostu waga, powiedzmy, no, nie poszła w dół ani na się nie zatrzymała, tylko poszła na lekko w górę, czyli można powiedzieć, że na razie się utrzymuje waga. Jak też miałem kiepski tydzień, tak też właśnie nie spałem nic zazwyczaj. Właśnie z czwartku na piątek tam miałem kompletnie zły sen i przez to waga, powiedzmy, akurat no w piątek właśnie wyszła 87,8. Wtedy też było, gdzie, no wtedy się obudziłem o 2 w nocy ogólnie. Ale obudziłem się właśnie o 2 w nocy, ważyłem się dopiero o 4, ale wciąż zazwyczaj się ważę o 6, czy no jak się budzę po przebudzeniu. Tutaj przez to powiedzmy, no, sen zepsuty, ważenie jest trochę wcześniej, to ta waga może lekko się różnić po prostu, co normalnie. Też był dzień, gdzie ważyłem 8,3, to tam najbardziej się zdziwiłem. Czyli no w sumie to nie wiem, czy to głównie taka nagła zwyżka. Wtedy może chyba też jak się obudziłem wcześniej, zdziwiłem tak około 4. Takie coś, to może przez to wtedy, ale nie jestem pewien, tego już nie pamiętam dokładnie. Ale ogólnie tak, problem ze snem to też właśnie to wpływa na wagę. Też przez to właśnie w ciągu dnia jestem bardziej głodny.
To tak, to no, nagle spowolniło, powiedzmy ten tydzień trochę, powiedzmy, do kosza. No ale tak, to teraz właśnie będą święta, tak widać, tło jest trochę inne, ponieważ właśnie wróciłem do domu na święta, żeby, żeby poświęcać z rodziną, tak, logiczne. No i właśnie tego okresu, jak będzie z tą dietą i tak dalej, co będzie się działo. No, ten okres ma być takim, można powiedzieć, że dwutygodniowym odpoczynkiem. Tylko powiedzmy z 2,5 tysiąca kalorii podwyższam na 3000, żeby po prostu żeby utrzymać wagę i żeby trochę odpocząć od tego. I już po nowym roku, czy jak już wrócę do domu, 5 stycznia, to wróci powiedzmy z nową siłą trochę i też no, obniżymy kalorie na 2000. Tak. Na 2000 albo na 1800, żeby już się z tym nie cackać, tylko drastycznie uciąć kalorie po prostu i wtedy będziemy, powiedzmy, no mam plan redukcji maksymalnie przez 3 miesiące trzymać. 3 miesiące, no 12 tygodni, gdzie mam plan taki, żeby zrobić 5 tygodni tego 1800, znowu później 2 tygodnie przerwy i później znowu 5 tygodni odchudzenia i wtedy zobaczyć, czy to wyszło, czy nie. Raczej wydaje mi się, że wyjdzie. <laughs> Ale no, mogą być takie tygodnie jak teraz na przykład, tak, gdzie właśnie bezświadomie będę powiedzmy jeść więcej kalorii niż mi się wydaje. No po prostu są takie momenty, gdzie no, człowiek jest słaby i sam się oszukuje. Niestety. <laughs> I ja to już coraz bardziej zauważam, przez to powiedzmy, no, na przykład na początku tygodnia mi się wydawało, że o, co się dzieje, ale już powiedzmy każdym kolejnym dniem to powiedzmy sam się orientowałem, że no, po prostu się oszukuję <laughs> z tymi kaloriami, po prostu ich nie liczę ich dobrze. Albo no, czy może po prostu nie jest tak, że nie liczę ich dobrze, czy no, to jest tak właśnie, że nie liczę ich dobrze, ale na przykład wydaje mi się, że coś ma mniej kalorii niż naprawdę ma na przykład, to tak. Albo na przykład, że no po prostu wydaje mi się, że jadłem mniej czegoś, tam naprawdę jadłem więcej czegoś. Tak. To jest właśnie, no, takie momenty powiedzmy są, nawet jeśli właśnie no powiedzmy w takich dobrych momentach, to te momenty powiedzmy nawet jeśli są, to i tak powiedzmy zazwyczaj świadomie je można przezwyciężyć. Ale niestety jak no powiedzmy jest trudniej, gorzej i tak dalej, to wtedy po prostu się nie da. <laughs> Czyli no po prostu te momenty wtedy trudniej się z nimi zwalczać, wtedy trudno powiedzmy się jakby nie oszukać, można tak powiedzieć. I tak, no.
Tak leci. No, jeszcze też widać. <laughs> Też tutaj trochę inaczej wyglądam. Nawet jak inaczej ułożę kamerę, to od razu jest inaczej. Ale chyba szukam to samo. <laughs> A bo ponieważ z rana to nagrywam. Ale no, jak już u mnie się nie widać, to nawet nie jest tak źle. Tak, to tak. I dobra, i też tak pokrótce powiedzmy jakiś temat przewodni, czy filmik oprócz podsumowania i właśnie odczuć tak dalej, to też właśnie jak zacząć odchudzanie. Powiedzmy właśnie taką radę może, trochę jak zrobić. Ja na przykład właśnie jak na początku zacząłem na przykład z tej wagi 156 kg na no teraz już 86-7 kg, to no wtedy to byłem po prostu skupiony tylko na kaloriach, tak? Skupiłem się, żeby tylko liczyć kalorie, nie na tym, żeby powiedzmy no, jeść zdrowo jakoś, albo robić ogromnej ilości cardio, albo cokolwiek, ponieważ wtedy po pierwsze, no, przy takiej wadze trochę powiedzmy trudno mi się ruszać, to jak już chodziłem, to już było dobrze, no tak. Przez co no właśnie nie mogłem nic planować takiego. Tak to no, to jedyne co robiłem, to właśnie w sumie chodziłem na siłownię, a w sumie gdybyśmy tak liczyli sam początek odchudzania, to tak naprawdę powiedzmy, no nawet nie liczyłem te kalorie, tylko po prostu poszłem na siłownię i dopiero po miesiącu chodzenia na siłownię powiedziałem sobie, dobra, jak już chodzę na siłownię, to może warto liczyć te kalorie. To może warto zacząć odchudzanie, bo wtedy jeszcze nie myślałem o odchudzaniu ogólnie, ale przez to, że po prostu się ruszałem więcej niż wcześniej, byłem na siłowni i tak dalej, to waga i tak szła w dół, tak po prostu. Bo instynktownie po prostu miałem mniej siły, żeby wpierdalać więcej i tak dalej. Nawet jeśli wtedy no, też miałem momenty takie, no momenty, gdzie jadłem fast foody albo cokolwiek innego. No, ale po miesiącu, jak już się powiedzmy solidnie za to zabrałem, że chciałem się solidnie zabrać, bo już miałem trochę więcej sił na to, to powiedziałem sobie, dobra, to w takim razie powiedzmy, jak chcę schudnąć, no to po prostu zacznę liczyć kalorie, sobie obniżę. Wydawało mi się, że już wtedy powiedzmy właśnie <laughs> dobrym licznikiem będzie chyba właśnie tam od 3000 kalorii do 3,5. <laughs> Jak teraz na to z perspektywą patrzę, no to się okazuje, że było trochę głupie, <laughs> bo znaczy no głupie, po prostu to nie było nieprawdziwe, ponieważ tak naprawdę tam jadłem o wiele więcej. Ale tak, ale powiedzmy jakiś tam limit sobie ustawiłem, no i ten limit działał po prostu. Ta waga szła tak w dół, tak dalej.
I w takim razie można sobie pytanie sobie, co jadłem wtedy, czy to jest ważne, co jeszcze tak dalej. No nie. Znaczy, ja jak powiedziałem, że właśnie będę głównie sobie robić jedzenie i tak dalej, ponieważ gdybym jadł jedzenie po prostu na zewnątrz albo na jakieś gotowce, Biedronki, albo czegokolwiek, to po pierwsze nie będę się tym najadać, a po drugie, no będę sam się oszukiwać. To sam co robiłem, też te moje liczenie też nie było właśnie super dokładnie, ale coś tam było, jakoś to szło. I po prostu, nawet jeśli powiedzmy to, co robiłem, powiedzmy, no, nie było prawdziwe, tak, bo to nie jadłem 3, 3, 3 tysięcy kalorii albo 3,5, naprawdę prawdopodobnie jadłem pewnie 4, 4,5, może nawet 5, <laughs> tak, tysięcy kalorii. Ale no, widziałem rezultaty, że waga idzie w dół. To znaczy, że to, co robiłem, działało jak. Później jakby z każdym kolejnym miesiącem, następnym, to liczyłem coraz lepiej. Ponieważ no, motywacja trochę rosła, ponieważ widziałem, że wyniki są, motywacja rosła, przez to powiedzmy się interesowałem bardziej, przez to powiedzmy bardziej dokładałem. Tylko wtedy taki powiedzmy, można powiedzieć, że paradoks występował, że mimo tego, że powiedzmy wydawało mi się, że wszystko lepiej robię, to powiedzmy waga nie szła szybciej w dół, tylko szła z tym samym tempem. I dlaczego w sumie tak szła z tym samym tempem? No teraz wiem, że no właśnie, gdybym powiedzmy nie zmieniał się, powiedzmy właśnie nie liczył lepiej tych kalorii, nie douczał się, nie polepszał, no to wtedy po prostu waga by najprawdopodobniej stanęła albo po prostu zaczęła wolniej spadać. Albo może nawet po jakimś czasie by zaczęła wzrastać. Tu warto pamiętać, że powiedzmy to jest okres pomiędzy, no jak pomiędzy 150 a 90 kilogramów. <laughs> Była trochę zabawa z tym. To powiedzmy, no. Tak. No. <laughs> Ale miałem przerwę. No, to tak, to no właśnie, to właśnie wtedy właśnie byłem zdziwiony, że ta waga nie idzie szybciej w dół. A teraz wiemy, że po prostu gdybym nie robił tych zmian, to waga najprawdopodobniej by szła nawet wolniej, albo by się zatrzymała kompletnie. I też czasami powiedzmy, no, warto podkreślić, że ta waga, powiedzmy, po prostu te zmiany będą bardzo małe. Po prostu czasami waga tego nie pokaże po prostu. Powiedzmy, no w tej najważniejsze też kolejnym punktem w odchudzaniu jest cierpliwość po prostu. Przynajmniej jak ja teraz, ten tydzień poszedł trochę kiepsko, to zamiast powiedzmy panikować dalej, to i tak robię rzeczy powiedzmy trochę zgodnie z co planowałem, że powiedzmy no, ten okres świąteczny do tam 4 stycznia 4-5 stycznia, to powiedzmy, no robię jak wcześniej, więc tak jem, powiedzmy, planuję jeszcze więcej kalorii. Dla mnie będzie wyzwaniem, żeby powiedzmy nie jeść, żeby tylko nie przekroczyć tych 3000. Ale się zobaczę. No, dobra, to jest tak na tyle. Trochę. Powiedzmy właśnie, jak zacząć odchudzanie i o moim samopoczuciu i jak to idzie. Dobra, to elo. <laughs>